Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do porównania iPhone piętnaście Pro Max, świeżutki, z Huawei P sześćdziesiąt Pro, który już jakiś czas na rynku jest, więc zwracam uwagę, że oczywiście nie można zrobić tu fair porównania, biorąc pod uwagę, że trochę czasu dzieli te urządzenia i trzeba mieć to na uwadze. Druga sprawa jest taka, że jest to bardziej fair porównanie niż w przypadku piętnaście Pro. Okej, tam ten teleobiektyw jest trzykrotny i bardziej by pasował do tego trzy i półkrotnego, który mamy tutaj. Natomiast wielkościowo telefony są naprawdę bardzo podobne, ekranowo, jeżeli chodzi o wielkość również, więc myślę, że to porównanie również będzie interesujące. Tym bardziej, że P sześćdziesiąt Pro jest królem fotografii. Oczywiście, jeżeli bardzo chcemy dużo zbliżenia, to S dwadzieścia trzy Ultra jest świetny. Natomiast tak stricte pod względem stricte jakości zdjęć, P sześćdziesiąt Pro w tym roku na razie jest najlepszy. Jak to wygląda w chwili obecnej? Zaraz przejdziemy sobie do tych zdjęć, ale omówmy kilka rzeczy, które jest tutaj również bardzo istotnych. Przede wszystkim zawartość pudełka jest lepsza w przypadku Huawei'a, biorąc pod uwagę chociażby ładowarkę osiemdziesięcioośmiowatową, o czym powiemy sobie za chwilę. Natomiast cho-, jeżeli chodzi o jakość wykonania, no, telefony mają inną konstrukcję, w sensie tutaj jest zakrzywiona oczywiście z przodu, z tyłu, tu również delikatnie, ale no bardziej prostokątny jest telefon. Natomiast jeden i drugi świetnie leży w dłoni i tutaj jakichś większych zastrzeżeń nie mam. Ciężko powiedzieć, który jest lepszy pod tym względem, może trochę łatwiej chwyta się P sześćdziesiąt Pro, mając na uwadze, że jednak ta krawędź z tyłu jest dużo bardziej zakrzywiona. Przechodząc natomiast już do samej jakości wykonania, oczywiście tu jest tytanowa, y, ramka, oczywiście tego tytanu dużo nie ma tutaj, <laughs> na to też zwracam uwagę. E, tutaj mamy aluminium, e, natomiast jakby nie uważam, żeby to było gorsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o trwałość urządzenia. E, P sześćdziesiąt Pro już troszkę mam i nie widzę tutaj jakichś większych uszczerbków, tym bardziej, że był ze mną na wakacjach, więc też w mniej sprzyjających warunkach. Jeżeli chodzi o tył, to oczywiście szkło, które jak widzimy niestety bardzo szybko pęka, biorąc pod uwagę, e, tą większą wersję nowego iPhone'a. Jeżeli chodzi o tył w przypadku Huawei'a, e, zwracam uwagę, że ten wzór jest unikatowy, w sensie to jest taka masa perłowa, która za każdym razem wygląda inaczej, więc każdy ma tak na dobrą sprawę troszkę inny telefon. Jedna i druga wyspa jest ładna, większa oczywiście w Huawei'u. Troszkę przez to, że jest, ym, większa i bardziej odstająca, niestety powoduje, że telefon bardziej się buja na stole i na to zwracam uwagę, no ale nie każdemu musi to przeszkadzać. E, rozłożenie portów i przycisków jest też inne. Oczywiście nie mamy w przypadku Huawei'a dodatkowego przycisku, e, takiego do konfiguracji, jak mamy tutaj Action Button, natomiast jeżeli chodzi o Huawei'a, można sobie pamięć rozbudować, e, bo na, e, pokładzie jest slot, w którym wkładamy sobie po prostu nano memory. E, no i rozmieszczenie głośników jest też inne podczerwień, nie wiem, kto z tego korzysta, ale jeżeli ktoś chce, no to oczywiście coś takiego na pokładzie jest. Jeden i drugi telefon ma oczywiście głośniki stereo i od tego sobie zaczniemy, e, no bo, e, głośniki w Huawei P sześćdziesiąt Pro rzeczywiście są bardzo dobre, a te w iPhone'ie również są, e, świetne, bym powiedział. No i chcę, żebyście sobie mogli posłuchać, jak to mniej więcej wygląda.
Ok, teraz iPhone.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry.
Ok.
Listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can't see shit cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about.
Poczekajmy na bas.
Eyes up now. You on repeat, you can see shit cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Eyes up now.
No dobra, tak w skrócie głośniejszy jest iPhone, troszeczkę ma więcej wysokich i średnich tonów. Huawei gra trochę tak niżej, bym powiedział, tak bardziej basowo, chociaż tego basu tak średnio tutaj jest, więc głośniki nadal dla iPhone'a, tutaj myślę, że się za dużo nie zmieniło, ale tak jak mówię, P sześćdziesiąt Pro i tak gra świetnie i tutaj specjalnie bym się nie przyczepiał, to jest naprawdę mocny punkt tego urządzenia. Natomiast jeżeli chodzi o same baterie i sposób ładowania, na iPhone'ie mamy Lightning, haha, nie, U S B typu C, więc w tym aspekcie telefony się zrównały, no ale to jeżeli chodzi o podobieństwa jest tyle. Chociaż oczywiście port, jeżeli chodzi o przesłanie danych, jest szybszy, ale nie każdy z tego będzie korzystał. Bateryjnie cztery tysiące czterysta dwadzieścia dwa miliamperogodziny, jeżeli chodzi o iPhone'a, jeżeli chodzi o P sześćdziesiąt Pro cztery tysiące osiemset piętnaście. Oczywiście teraz już Huawei nie testuję, biorąc pod uwagę, że testowałem go wcześniej, miałem też kilka materiałów było, więc posyłam tutaj, żeby sobie zerknąć. No, bateryjnie nie ma za bardzo tutaj porównywać. Huawei wytrzymuje dłużej, iPhone naprawdę radzi sobie przeciętnie, jeżeli chodzi o maksy na przestrzeni ostatnich lat. Huawei wypada tutaj lepiej, szybciej uzupełnia też energię, no bo osiemdziesięcioośmiowatowe ładowanie i kabel i adapter jest w pudełku, pięćdziesięciowatowe indukcyjne, więc też znacznie szybsze, no i mamy zwrotne, żeby ładować sobie inne urządzenia, więc jakby tutaj nie ma o czym mówić, jeżeli chodzi o Huawei, jest po prostu <laughs> znacznie, znacznie lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o ekrany, bo myślę, że część osób się jakby na tym skupi, ekrany są oczywiście podobne co do wielkości, rozdzielczości są również prawie identyczne, więc tutaj nie ma się nad czym tak na dobrą sprawę skupiać. sześć i siedem dziesiątych cala, tu sześć sześćdziesiąt siedem. Na pewno ekran w iPhone'ie jest jaśniejszy, tak? I moim zdaniem ma też trochę lepsze kolory. To są te dwie różnice, na które bym zwrócił uwagę. Jeden, drugi to jest ekran L T P O, sto dwadzieścia hercowy, więc to wygląda świetnie. Tutaj zaraz porozmawiamy sobie o wydajności.
Jeden, drugi ma Always on Display, oczywiście inaczej interpretowane, jeżeli chodzi o systemy. Tu mamy Ceramic Shield, tutaj mamy Kunlun Glass. Więc jak ja miałbym postawić swoje pieniądze na to, jeżeli puszczę dwa telefony tak z dużej wysokości przypadkowo, który lepiej wytrzyma, no to przypominam mój test Mate'a pięćdziesiąt Pro, Kunlun Glass jest świetny, naprawdę. Znaczy stawiam <laughs> dolary na to, że, że wytrzyma po prostu tutaj Huawei znacznie lepiej to. Ja nie mówię, że nie pęknie, tak, bo może to szkło pęknąć zawsze, natomiast szansa, że się jakby cały ekran posypie, jest dużo mniejsza w przypadku Huawei'a. Ten ekran jest naprawdę fantastyczny, już nie mówiąc o tym tyle, że pewno no, dużo szybciej by się zbił po prostu tył w iPhone'ie. Jeżeli chodzi o ramki, zaskakująco podobne są, oczywiście inaczej to wygląda na Huawei, inaczej na iPhone'ie, no tu mam płaskie szkło prawie, tutaj mamy zakrzywione, więc jakby wygląda to inaczej w jednym i w drugim modelu, ale jeżeli chodzi o dolną bródkę czy górną, wygląda to dość podobnie. Zwracam uwagę, że oczywiście dynamiczna wyspa jest znacznie większa niż pojedyncza soczewka w przypadku aparatu do selfie, jeżeli chodzi o Huawei'a, i tak na dobrą sprawę tyle. Ale oba ekrany są świetne, tak jak mówię, na pewno jaśniejszy w takich naprawdę skrajnych warunkach będzie iPhone i o tym trzeba pamiętać. Specyfikacyjnie, no tu jest przepaść, jeżeli chodzi o y, stricte wyniki testów syntetycznych czy generacyjność y, samego procesora na korzyść iPhone'a, natomiast w codziennym użytkowaniu pewno nie będzie miało to większego znaczenia. Urządzenia działają podobnie. W Huawei oczywiście można mieć wersję z większą ilością pamięci, pamięci RAM, natomiast jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, no to ta w iPhone'ie jest szybsza i jest jej akurat w mojej wersji tutaj więcej. I też można mieć więcej, bo chyba tu pięćset dwanaście maksymalnie. Ale tak jak mówiłem, pamięć można sobie rozbudować, więc część rzeczy można sobie przenieść albo po prostu korzystać w jednym i w drugim przypadku z chmury. I tak na dobrą sprawę tyle, jeżeli chodzi o konstrukcję samych urządzeń. No systemy są inne, inaczej działają. W jednym i drugim przypadku jest ekosystem bardziej rozbudowany i dla większej ilości urządzeń w przypadku iOS-a, natomiast jeżeli chodzi o Huawei'a, to świetnie to działa, jeżeli chodzi o tablety czy komputery, mirroring tego całego urządzenia, więc część rzeczy tu jest lepsza, część rzeczy tu lepsza, w zależności jak to długo gdzie siedzi i z czego korzysta. I zostają nam aparaty, czyli to co najważniejsze. W jednym i drugim przypadku mamy zestaw trzech obiektywów, tak na dobrą sprawę tych kluczowych, czyli ultraszeroki, podstawowy i tele. Tu tele ma trzy i pół, tu pięciokrotne. Jeżeli chodzi o główne aparaty, no to w jednym i w drugim przypadku są to aparaty czterdziestoośmiomegapikselowe. Jaśniejszy jest w przypadku Huawei'a, to jest od jeden cztery do cztery zero ze zmienną przysłoną. Jeżeli chodzi o iPhone'a jeden osiem, ultra szerokie kąty są bardzo podobne dwanaście i trzynaście tutaj, tak samo jasne ze światłem dwa dwa, natomiast tutaj oczywiście trzy i półkrotne peryskopowe zbliżenie, tu peryskopu nie ma, natomiast zwracam uwagę, że pewnym wyjątkiem w tym przypadku jest peryskop, który ma światło dwa jeden Tutaj mam dwa osiem, ale na ogół peryskopy są ciemniejsze i na to zwracam uwagę, ale to tyczy się bardziej powiedzmy pięciokrotnego zbliżenia. I tak na dobrą sprawę, jeżeli spojrzymy sobie na zdjęcia, to tutaj to jest taka trochę walka z wiatrakami, bo to jest analizowanie zdjęcia po zdjęciu. Niektóre zdjęcia są lepsze w przypadku Huawei'a, niektóre w przypadku iPhone'a. Jeżeli chodzi o kolorystykę, czasami są bardzo zbieżne, czasami troszkę inaczej interpretują kolory w kadrze. Natomiast generalnie ciężko tutaj powiedzieć, że jest jakiś zwycięzca. W sensie, pomimo tego, że zdjęcia oczywiście są w niższej rozdzielczości domyślnie robione na Huawei'u, a nie dwudziestoczteromegapikselowe, tak jak w przypadku iPhone'a, można wymyś-, wymusić tutaj pięćdziesiąt, te czterdzieści osiem megapikseli, natomiast tak na dobrą sprawę powoduje to gorszy H D R i jakby dłuższe robienie zdjęć, więc tego nie robimy sztucznie. I te zdjęcia czasami są troszkę lepsze dla iPhone'a, czasami są bardzo porównywalne. Raczej bym nie powiedział, że zdjęcia z głównego obiektywu są bardziej ostre na Huawei'u, ale generalnie wygląda to dość podobnie. Inaczej wygląda też boka, dla jednych może się jedna podobać bardziej, dla innych druga. No ciężko tutaj jakby zdeterminować, który telefon powiedzmy robi lepsze zdjęcia. Na pewno dużą zasługą iPhone'a jest to, jakby takim dodatkowym bajerem jest to, że robimy zdjęcie i w odpowiednich kryteriach, czy to jakby jest człowiek, czy, czy też zwierzę, czy dotkniemy na ekranie gdzieś tam, żeby wyostrzyć, automatycznie mamy też zdjęcie portretowe. Tutaj trzeba się przełączyć w Huawei'u na specjalny dedykowany tryb. To jest ta przewaga, nad którą y, warto się pochylić. Natomiast jeżeli chodzi o ultraszeroki kąt, mam wrażenie i w ogóle muszę to powiedzieć tak zupełnie wprost, jeden i drugi telefon y, reprezentują absolutnie najwyższą półkę, jeżeli chodzi o zbieżność kolorystyczną między obiektywami. To jest absolutnie fantastyczne, że kolory nawet gdzieś tam odległe na jednym i drugim urządzeniu, zbliżając i przełączając między obiektywami, są spójne jakby w ramach wszystkich obiektywów. To wygląda kapitalnie i tutaj Huawei rzeczywiście też nadgonił mocno, jeżeli chodzi o ten aspekt. Natomiast ultraszerokie kąty no, wyglądają świetnie w jednym i drugim przypadku. Wydaje mi się, że dynamika jest trochę lepsza mimo wszystko na Huawei'u. Kolorystyka to zależy od tego, jak na to spojrzymy, ale różnie. Czasami myślę, że to zależy też od trybu, który został jakby wykryty na Huawei'u, bo oczywiście tutaj w trybie A I pojawiają się podpowiedzi, że jest fotografowane pod słońce, czy tam jakaś roślinność i tak dalej i od tego też zależą kolory, ale generalnie jeden i drugi telefon jak najbardziej się broni, to bym nie powiedział, że któryś jest ze wskazaniem, więc te dwa obiektywy są bardzo podobne. Oczywiście jak zbliżymy sobie, trochę ładniejsza boka przez to, że mamy to światło jeden cztery, więc więcej tego światła jest też dostarczane do, do obiektywu, o czym powiemy przy zdjęciach nocnych, ale jakby boka też jest trochę ładniejsza, bo sama matryca, yy, wydaje mi się, że ją po prostu ładniej generuje. Ale to są jakieś tam drobnostki, bym powiedział, i przy tych dwóch obiektywach specjalnie bym się tutaj jakoś nie obrażał, jeżeli miałbym domyślnie w swoim telefonie któryś z tych dwóch, obojętnie z którego urządzenia. Jeżeli chodzi o teleobiektyw, no tutaj sprawa jest e, interesująca, bo mm, no mamy czterdziestoośmiomegapikselowy aparat, który oczywiście mm, ma więcej megapikseli, ale ma mniejsze zbliżenie fizyczne.
Więc jest to ekwiwalent oczywiście dziewięćdziesięciu milimetrów, tutaj stu dwudziestu milimetrów, natomiast to jest dwanaście, tu czterdzieści osiem megapikseli. I tutaj podobnie, w sensie są zdjęcia, gdzie ewidentnie nawet przy bardzo dużych zbliżeniach, takie dziesięcio- czy piętnastokrotne zbliżenia bezpośrednio z telefonów, mm, bo jakby telefony oferują oczywiście większe zbliżenia, ale, ale starałem się jakby zachować jakiś rozsądek i później nawet po zbliżeniu tych, nie wiem, piętnastokrotnym zbliżeniu cyfrowym, takim hybrydowym, zbliżając jeszcze dziesięciokrotnie, żeby wam to pokazać, no czasami jest remis, a czasami jest przewaga dla Huawei'a, w sensie na przykład mniej szumu, przez to, że jest jaśniejszy ten obiektyw, y, i nawet w, w skrajnych warunkach, ale też w jakichś takich, y, dziennych zupełnie. Wydaje mi się, że szczegółowość również dla Huawei'a, w sensie zdjęcia może są dwa takie, gdzie rzeczywiście ewidentnie, chyba tutaj tak bezpośrednio robione, ym, tego mojego kadru, który tutaj widzieliście już przy porównaniu z czternaście Pro Maxem, do którego zachęcam. Y, no tutaj widać jakby przewagę dla, y, iPhone'a, natomiast w większości innych przypadków raczej te zdjęcia są trochę bardziej ostre i szczegółowe w przypadku, y, Huawei'a. Y, I po prostu więcej można odczytać, a jeżeli można podobnie odczytać, to widać, że po prostu bardziej wygładzone jakby czcionki są po prostu z Huawei'a, więc jeżeli chodzi o takie duże zbliżenia, myślę, że to też tutaj bym oddał w przypadku tego modelu. Natomiast są inne aspekty, których tak na dobrą sprawę nie ma sensu porównywać. W sensie makro na przykład wygląda na iPhone'ie całkiem nieźle, natomiast jeżeli tu możemy robić makro z trzykrotnego zbliżenia i mieć tą absolutnie kam-, e, fantastyczną bokę dodatkowo, no to jakby, mm, możemy raz podejść, y, znaczy zbliżyć się do tego obiektu mocniej, w sensie jest większe powiększenie i jeszcze ładniejsza boka, więc, y, myślę, że tutaj tego aspektu nie trzeba więcej porównywać, po prostu makro jest ogólnie lepsze na Huawei'u. Jeżeli chodzi o portrety, ym, tak jak mówiłem, no za, zasługą iPhone'a jest to, że, że mamy te portrety, powiedzmy, które możemy sobie zrobić później ze zwykłego zdjęcia, natomiast jeżeli się przełączymy już bezpośrednio na portrety, aż tak dużo tych zdjęć bezpośrednio takich portretowych nie mam, natomiast jak sobie przypomnę zdjęcia moje z wakacji, e, jeżeli chodzi o zdjęcia portretowe, e, wyglądają po prostu znacznie lepiej w przypadku, e, Huawei'a. Ładniejsze odmyć-, rozmycie, wygląda to znacznie bardziej naturalnie. E, I no wiem, że niektórzy mówią, że gdzieś tam uciekają trochę detale i pewnie tak, jeżeli chodzi o tryb portretowy i trochę bardziej szczegółowe te zdjęcia są na iPhone'ie, natomiast jakby oddalając obrazek i patrząc tylko na efekt finalny, no to ten portret wygląda po prostu na Huawei'u lepiej. Więc ogólnie zdjęcia bym powiedział, że tak z dominacją, y, troszkę, mm, Huawei'a, natomiast nie mówię, że zdjęcia z iPhone'a są złe, one są blisko, czasami bliżej, czasami dalej, ale a jednak troszkę ustępują. Jeżeli chodzi o wideo natomiast, no to tu zwracam uwagę, że zarówno jeżeli chodzi o wideo, ale również o zdjęcia takie nocne czy po-, pochmurne, to mniej, powiedzmy flar jest w przypadku iPhone'a, co jest dosyć zastanawiające. No i wideo ogólnie jest lepsze w, w iPhone'ie. W sensie to w Huawei jest naprawdę bardzo blisko, jeżeli chodzi o szczegółowość też jest nieźle, chociaż wydaje mi się, że nawet z tego pięciokrotnego zbliżenia iPhone lepiej radzi sobie, jeżeli chodzi o wideo, w sensie ono jest bardziej szczegółowe. Nie zmienia to jednak faktu, że Huawei zrobił ogromne postępy, ale do płynności, przełączenia między obiektywami, stabilności i stabilizacji, no to jednak na iPhone'ie wygląda to znacznie lepiej. A mówimy o podstawowym nagrywaniu, bez jakiegoś nagrywania ProRes RAWów, które są tutaj dostępne. Oczywiście można w trybie Pro też nagrywać sobie na Huawei'u, no ale tutaj jakby te efekty nie będą, nie będą <laughs> na pewno tak spektakularne jak w tym przypadku. No i dźwięk to musicie powiedzieć sami, jak wam się to podoba, szczególnie jeżeli chodzi o przednią kamerę. No, szczegółowość jest lepsza moim zdaniem na iPhone'ie, kolory lepsze i mniej prześwietleń, chociaż y, widać, że tendencja Huawei jest taka, żeby utrzymywać po prostu lepiej doświetloną twarz, mając w nosie, co tak na dobrą sprawę dzieje się z tyłu za nami. W iPhone'ie jest to tak trochę wyważone, w sensie, że okej, widzimy, że tam się gdzieś może prześwietlić niebo, więc może trochę tam przygasie, przygasimy się. Zobaczcie sami.
No i sprawdzamy, jak wygląda nagrywanie cztery K trzydzieści selfie. Jest jedno, na jednym i drugim jest to podstawowe zbliżenie, bo tutaj oczywiście
Trochę inaczej wygląda w przypadku Huawei'a, bo domyślnie to tak wygląda. <clears throat> Więc to jest taki crop, ale żeby było równo, to tak to wygląda. Teraz dźwięk z Huawei'a. Siaba, daba, diaba, dibi, dibi, dibi. Z iPhone'a. Dibu, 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 co tam słychać? Tak to wygląda, no. Chyba trochę bardziej przepalone na Huawei'u. Trochę mniej detali na Huawei'u. Tak to w skrócie wygląda. A stabilizację to sprawdzimy w domu.
No i na końcu zdjęcia nocne, w sensie w takich skrajnych warunkach, pośrednich, no to od razu zwracam uwagę, że przez to, że Huawei ma światło jeden cztery z głównego obiektywu, bardzo często on w ogóle nie włącza trybu nocnego. I wtedy te zdjęcia albo są bardzo podobne do tych z iPhone'a z trybu nocnego, albo są troszkę ciemniejsze. Natomiast wymuszenie trybu nocnego na Huawei'u no, powoduje też zmianę koloru i też to wygląda trochę gorzej, to znaczy nie tak realistycznie ten, ta kolorystyka tak samo jak z iPhone'a, czyli psują się trochę te zdjęcia, ale z drugiej strony no, widać, że one są wtedy nieco jaśniejsze. Więc na Huawei trzeba zdecydować, czy chcemy zdjęcia bardziej naturalne i wtedy to światło jeden cztery i tak robi robotę, czy chcemy jednak mimo wszystko zdjęcia nocne zrobić, ale wtedy też nam się pojawiają te takie gwiazdki. Niektórzy to lubią, niektórzy nie.
Dajcie znać, jaka jest wasza opinia. Natomiast sumarycznie bym powiedział, że detali, jeżeli chodzi o cienie, jest podobnie w trybie nocnym. Czasami, znaczy na ogół zdjęcia są jaśniejsze z Huawei, jeżeli mówimy stricte o trybie nocnym, ale detali jest dość podobna ilość. Tym bardziej, że w jednym i w drugim przypadku oczywiście te zdjęcia są robione dwunastomegapikselowe, żeby łączyć piksele cztery w jeden i po prostu uzyskać jak najjaśniejszą fotkę. Zbliżenia, powiedzmy, no, no gorzej wypada oczywiście to iPhone'owe, biorąc pod uwagę, że mamy mniej megapikseli i po prostu dłużej są też robione te zdjęcia, a tutaj mamy mniejsze zbliżenie i na to zwracam uwagę. Natomiast wszystkie zdjęcia, które są zbliżane bardziej niż trzy i pół krotne, no będą mocno traciły na jakości, biorąc pod uwagę, że wtedy już mamy crop z tej czterdziestoośmiomegapikselowej matrycy, no i nie możemy wykorzystać tego cztery do jeden łączenia zdjęć, ale tak jak mówię, no na iPhone'ie i tak mamy dwunastomegapikselowe, więc to zbliżenie jest mniej więcej podobnie użytkowe, jeżeli chodzi o oba modele. No i tak na dobrą sprawę na końcu zdjęcia selfie bardziej mi się podobają te z iPhone'a, są moim zdaniem bardziej naturalne, mniej prześwietlone i bardziej ostre, w sensie więcej szczegółów widać, no tam gdzieś na brodzie, jak ktoś ma, jak ktoś nie ma, to się nie przejmuje, ale jak ktoś ma, to, to, to po prostu lepiej moim zdaniem to mimo wszystko wygląda. Nie zmienia to jednak faktu, że jakby aparatowo bardziej tutaj bym skłaniał się w stronę Huawei P sześćdziesiąt Pro. Oczywiście no, zwracałem, czy też nie zwracałem uwagi, że tutaj usług Google nie mamy, nie każdemu musi to pasować. Są oczywiście obejścia, więc jest to w, jakby w stu procentach powiedzmy pełnoprawny smartfon, tam bez jakichś kilku elementów, które rzeczywiście do dzisiaj mają bolączkę i nie można na przykład mieć synchronizacji Chroma czy coś takiego, czy tam Android Auto, ale reszta rzeczy tak na dobrą sprawę, no może jeszcze poza niektórymi aplikacjami do płatności, ale reszta rzeczy tak na dobrą sprawę działa. Takich problemów iPhone nie ma, no ale jak widzicie, nie we wszystkich aspektach, jeżeli chodzi o foto, nadgania. Ale wydaje mi się, że i tak jest naprawdę bardzo blisko, jeżeli chodzi o zdjęcia. No makro to jest bezkonkurencyjne, portrety, natomiast z drugiej strony wideo jest lepsze w iPhone'ie, więc co, dla kogo, kto co wybiera, dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. Świetne telefony, tak czy siak. Tak czy siak, świetne telefony, wizualnie, no, no iPhone się za dużo nie zmienił, w sensie jeżeli chodzi o tył chociażby, Huawei wygląda inaczej zupełnie, tak wydaje mi się, że troszkę bardziej ciekawie, chociaż wolę płaski ekran w przypadku iPhone'a, ale wolałbym mieć tutaj Kunlun Glass, bo wiem, że jest dużo bardziej wytrzymałe. Dzięki bardzo, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do polajkowania. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie iPhone'a, to macie je gdzieś podpięte. Jeżeli chodzi o recenzję P sześćdziesiąt Pro czy moje zdjęcia z wakacji, uważam, że są absolutnie kapitalne, to też podsyłam ten film. No i porównanie z czternaście Pro Maxem, o którym mówiłem, też gdzieś się tutaj pojawiło. Jeżeli jesteście zainteresowani jednym albo drugim telefonem, linki macie w opisie. Trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!